Ponad 150 milionów złotych kosztuje najnowsza inwestycja w miejskie ciepło w Zgorzelcu. To jedna z największych i najważniejszych inwestycji w mieście.
Założenie jest takie, że ciepło ma nie być drogie dla mieszkańców.
Prezes Zgorzeleckiego SEC-u dodaje:
To jest nasza największa inwestycja. Nigdy takiej dużej inwestycji jeszcze nie prowadziliśmy.
Całość rozpoczęła się kilka tygodni temu. Inwestycja ma być gotowa za około 1,5 roku. To przełomowy krok w stronę ekologicznego miejskiego ciepła.
Za nami budowa nowoczesnej ciepłowni na biomasę, sfinansowana z środków unijnych, ponieważ 50% tej inwestycji to środki unijne. Reszta środków pochodzi od głównego inwestora, czyli E.ON-u, który pożyczył naszej spółce te pieniądze. Więc dzięki temu mamy na inwestycję, na którą miasta nie byłoby stać. Nie oszukujmy się, bo to są dziesiątki milionów złotych. Inwestycja bardzo ważna, bo po pierwsze ekologiczna, po drugie inwestycja, która zapewnia, że energia cieplna produkowana w naszej ciepłowni nie będzie bardzo droga, a to było bardzo ważne przy analizach i o tym wielokrotnie z panem prezesem rozmawialiśmy, że chcemy mieć nowoczesną ciepłownię, ale taką, która nie będzie generowała gigantycznych kosztów dla naszych mieszkańców. To się udaje w tej chwili robić. To jest pierwszy etap. Drugi etap to będą solary, które będą grzały ciepłą wodę. Dzięki temu też będziemy mogli zaoszczędzić na kosztach produkcji ciepłej wody. No i ostatnim etapem projektu, który realizujemy razem z naszymi sąsiadami z Görlitz, to będzie połączenie naszych ciepłowni wspólnym systemem dla zapewnienia bezpieczeństwa w razie W, czyli w razie wojny. Będziemy mogli czuć się bezpiecznie, systemy będą połączone z naszymi sąsiadami w razie, kiedy odpukać, byłby nasz zakład na przykład zbombardowany albo niemieckie, bylibyśmy w stanie, czy będziemy w stanie pomagać sobie i utrzymywać temperaturę na terenie obu miast, tak żeby nasi mieszkańcy byli bezpieczni.
Za 2 lata węgiel prawdopodobnie będzie całkowicie wyeliminowany przy ogrzewaniu miasta. Dziś spółka kupuje rocznie około 18 tysięcy ton węgla z kopalni Turów.
Zakładamy, że pierwszy kwartał 2027 powinna już funkcjonować ciepłownia biomasowa na 100%, natomiast w tym momencie zostanie wyłączona z eksploatacji ciepłownia węglowa całkowicie. Zostanie jeszcze tylko ta kotłownia gazowa, która będzie jakby wspomagała, a jednocześnie w tym roku podpiszemy następną umowę dotacyjną na budowę tego, co pan burmistrz już wcześniej wspomniał, czyli ciepłowni solarnej 5-megawatowej z magazynem ciepła, dobowym magazynem ciepła.
I to ciepło zastąpi ciepłownię gazowo-olejową, która w tej chwili w ciągu okresu letniego produkuje to ciepło na potrzeby ciepłej wody użytkowej. I to z tej ciepłowni solarnej będzie produkowane ciepło na ciepłą wodę użytkową.
Ekologia to główny cel tej inwestycji, który wiąże się też ze stabilnością opłat dla mieszkańców. A całość pomyślana jest tak, aby we współpracy z Görlitz wymieniać się energią cieplną lub ciepłą wodą.
W okresie zimowym, w momencie kiedy my będziemy mieli nadwyżkę, a prawdopodobnie będziemy mieli taką nadwyżkę, ponieważ budujemy te kotły z pewnym zapasem, więc w tym okresie będziemy mogli sprzedawać ciepło na drugą stronę do kolegów z Niemiec. Natomiast od nich zakładamy, że będziemy kupować ciepło w okresach tak zwanych przejściowych, czyli to jest końcówka sezonu grzewczego i początek następnego sezonu grzewczego, kiedy te temperatury, parametry w sieci nie są jeszcze dosyć wysokie i to, co wyprodukowane zostanie po niemieckiej stronie, na tych niższych parametrach będzie zaspokajało nasze potrzeby. Czyli taki jest model biznesowy przejściowy.
Ceny węgla idą do góry, nie wiemy, co będzie, jaka będzie inflacja. Czas budowy zakładu to jest rok czasu, nim zostanie uruchomiony, to podejrzewam, że 1,5 do 2 lat, więc nie wiemy, co się zdarzy za 2 lata, ale ta inwestycja niejako gwarantuje, że ceny nie wzrosną. Natomiast czy będą tańsze, to zobaczymy, po ile będzie biomasa, a jak będą wyglądały i koszty inwestycji ostateczne, i porozumienie z naszymi sąsiadami, czy będziemy nadwyżki ciepła sprzedawać, czy nie. To jest bardzo dużo czynników. Natomiast założenie jest takie, że ciepło ma nie być drogie dla mieszkańców.
Inwestycja to 3 etapy, które stworzą ekologiczny system w mieście, a całość współfinansuje Unia Europejska.
To jest 37,5 miliona euro. Połowa to jest dotacja z instytucji finansującej Unii Europejskiej CINEA, a następne 50% będzie z naszego koncernu, pochodziło z naszego koncernu, jako pożyczka naszego koncernu E.ON.
Projekt nosi nazwę Zintegrowana sieć dla innowacyjnej transformacji i dekarbonizacji ciepłownictwa, mającego na celu dekarbonizację systemów ciepłowniczych w Zgorzelcu i w Görlitz. To drugi taki transgraniczny projekt w grupie E.ON, do którego należy zgorzelecki SEC.